Cześć kochani, witajcie w Cooking with the Krupas. Tutaj jestem z osobą, chyba nie muszę przedstawić, ale przedstawię, Roxana. Masz może jakiś nickname, co cię fani znają by?
Generalnie to tak, pseudonim artystyczny RoxaOK, ale mówią do mnie Roxa.
A skąd RoxaOK?
<laughs> Powiem szczerze, że to wyszło strasznie spontanicznie, nie miałam nazwy żadnej. Roxa.
Troszkę rock and roll, Roxy Rock.
Koleżanka powiedziała, okej, może być Roxa, a ja po prostu dopisałam to okej i tak wyszło.
No i poszło, no to super. A gotujesz, czy nie masz czasu w ogóle na takie rzeczy?
W domku troszeczkę gotuję, razem z chłopakiem, on też tak sobie lubi czasem poeksperymentować, ale to jest z reguły takie eksperymentowanie w kuchni, po prostu tworzymy sobie swoje potrawy, jakieś tam azjatyckie, bo też lubimy taką kuchnię i coś tam robimy w kuchni.
Aha. Aha. No dobrze, no to dzisiaj też będziemy troszkę eksperymentować, bo ja nie jestem kucharka.
I wiesz, ja też nie jestem kucharka, także
E, Okej, no to tutaj będzie się działo. Zobaczmy, czy nam to wyjdzie w ogóle. Dzisiaj robimy krem z dyni. Ja często na social media znajduję właśnie różne takie łat, łatwe, ale co wygląda pyszne e, na social media z recipes. To co, próbujemy?
już nie mogę się doczekać, czyli co to będzie?
Dobra. Tutaj będziemy do kre, krem z dyni. Będziemy tutaj, jak chcesz, chcesz kroić, to na pół musimy te dynie przekroić.
Ja jeszcze nigdy nie, nigdy nie robiłam, nie, dyni też nie kroiłam akurat.
Nie kroiłaś? Dobrze, dobra, to wiesz co? To chodź razem zrobimy, że nigdy tego razem, nikt, ty nie robiłaś tego, ja nie robiłam, że razem sprób...
<laughs> Dobra. W ogóle nie jadłam nawet kremu z dyni nigdy.
Nigdy nie jadłaś kremu z dyni.
Nie, nigdy.
Oh my god, I love krem z dyni. A, widzisz, super, na pół. No po, opowiedz o karierze, bo ty, wiadomo, TikTok star, w trendach i też muzyka, tak?
Tak, wszystko się zaczęło od TikToka.
Wszystko TikToku, okej.
Dokładnie. Kiedyś muszę przyznać, że nie spodziewałam się w ogóle, że gdzieś tam na TikToku cokolwiek pójdzie i no, stanę się gdzieś tam tą postacią rozpoznawalną właśnie w tych social mediach, generalnie TikTok, takim głównym sprzymierzeńcem, sprzymierzeńcem moim jest.
Aha.
A później w mojej karierze to była właśnie muzyka, gdzie moi znajomi po prostu powiedzieli, że powinnam wyjść z swojej strefy komfortu, w końcu zacząć robić coś innego.
Mhm. Mhm.
No i tak podążam do dzisiaj w tej muzyce, a że też wyszło, że fajnie po prostu się odebrało wśród jakby słuchaczy, no to kontynuuję to.
I tak. Mhm. No to super i wykorzystasz ten moment, że co narobiłaś. A, a jak właśnie, kiedy przyszedł ten moment, jakie na przykład pojawiasz się, jestem już w show biznesie ponad dwadzieścia pięć lat, to wiesz, moje czasy się troszkę zmieniły, troszkę wiesz, chcę takich, wiesz, advice od ciebie, nie?
Jasne.
Jak mogę być taka cool jak ty? Bo wiesz, jesteśmy, jestem dużo starsza od ciebie i też bym chciała tak wiedzieć może, jakie kontenty są dobre, jak ty zaczęłaś, co nagrywałaś na TikToku, że wiesz, co poszło viral, wiesz. I mamy teraz tą marchewkę na trzy, sorry, chciałam tylko pokazać, żeby widzowie...
Dobra. Wiesz co, teraz to jest bardzo różnie. Kiedyś było inaczej na TikToku, dzisiaj mam wrażenie, że zupełnie ten content się troszeczkę zmienił.
Mhm.
No, troszeczkę tego żartu jest zawsze ponad... Tak, tego tak, żeby troszeczkę sobie pożartować, tak, i, i ludzie lubią też kontrowersje, zauważyłam.
Dużo, no nie? Teraz troszkę extreme, tak. To na pół, jakbyś mogła.
Dobra.
Shallots na połówkę i czosnek.
Więc kurczę, no to tak Trzeba tak autentycznym być, siebie ludzie już kochają, więc myślę, że ty nie musisz nic robić tak naprawdę. Wiesz co, generalnie uważam, że przede wszystkim ta autentyczność jest najważniejsza i pokazujecie po prostu to, co robicie i to, co robicie naj, najbardziej.
Mm. Okej, takie, takie spontaniczne najlepsze, okej.
Spontaniczne rzeczy są najlepsze, mi się wydaje, i najlepiej się sprzedają po prostu niereżyserowane, nietypowo.
Mhm.
Kiedyś tak było, że te scenki rzeczywiście się odgrywało.
Tak.
Gdzieś tam ja też ten TikTok swój opierałam wtedy na takim kontencie scenkowym, gdzieś tam związanym z pomocą, w ogóle edukacyjnym.
Mhm.
Teraz jakoś tak mam wrażenie, że nudzi, nudzi to po prostu ludzi.
Myślę, że, ale wiesz co, bo ja też jak zaczynałam w reality shows, jak byłam w programach realities, to na przykład jak Kardashian zaczynali program, nie?
Mhm.
To wszystko było, ja pamiętam, moja koleżanka chodziła z producentem tym, co zaczął Kardashians. I pamiętam ten dzień, co ona była z tym chłopakiem i Kris Jenner przychodzi do niego do domu, bo on był bardzo znanym e, w ogóle w show biznesie w Stanach i ona przyszła do niego z tą propozycją e, Keeping Up with the Kardashians. A moja koleżanka mówi: Boże, jaki głupi, wiesz, program, a on zakochał się w tym, ale wszystko było od A do Z napisane. Dzisiaj Kim na przykład zrywa z tym, czy, wiesz, że to wszystko było tak e, zrobione, jako troszkę soap opera, że to nie było reality i wtedy to się sprzedawało.
Mhm.
A później jak ja zaczęłam właśnie w, ten, w tym show biznesie coraz bardziej robić reality, że ludzie to czują, czy to, czy to jest authentic, czy to naprawdę się dzieje, czy to jest takie, okej, dobra, sobie dzisiaj wymyśliły, okej, dzisiaj będzie drama, pokłócimy się, pobijemy się, czy wiesz, zerwiemy ze sobą, czy coś, ale że to już ludzie wyczuli to i teraz, no właśnie to ma sens też na, na social media, że the more authentic, the better.
Czują, że jest reżyserowane. Mhm. Tak, wiem, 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 totalnie, no. Tak.
Okej, to dobrze wiedzieć.
Ja też tak uważam, że kiedyś rzeczywiście te wyreżyserowane u nas scenki też się sprzedawały, a dzisiaj ludzie to po prostu czują, czyli tak jak powiedziałaś, już nie sprzedaje się to tak, jak <laughs> sprzedawało się po prostu kiedyś.
Mhm. Tak jak kiedyś, no. Znaczy czasy bardzo się zmieniły, dlatego wiesz, troszkę się podpytuję, bo no jak ja miałam, wiesz, dwadzieścia lat i, i zaczynałam, to kompletnie wszystko było, no nawet nie było wtedy tak naprawdę, nie było social media. Dobrze, to teraz mamy olive oil, troszkę tam dodamy. E, Jak to się, jak...
Troszeczkę oliwy, tak?
Zioła prowansalskie.
Dobra.
Ahu?
Zioła prowansalskie. Zioła suszone.
Żona, żona, żo, zioła suszone.
Dobra. Dobra, troszeczkę oliwy.
To tak tylko pip, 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 tak?
No zobaczymy, jakie nam wyjdzie.
No, nie wiem, ale wygląda kolorowo, powiedzmy.
No wygląda kolorowo. Przede wszystkim zdrowo. Ja też staram się teraz zdrowo odżywiać.
Tak.
Tak jakoś ostatnio za dużo tych fast foodów w moim życiu było i teraz tak no troszeczkę.
Tak? Nie miałaś czasu.
Nie miałam czasu, jak się w trasie czasem jest to najszybszą formę się wybiera, czyli hot dog ze stacji i to zdrowe nie jest.
To miałaś... Proszę, troszeczkę na...
Troszeczkę tego, nie?
Tak. I damy do piekarnika na pół godzinki dwieście stopni, żeby były miękkie warzywka. Dobra. A muzyka jaka?
No sama jestem ciekawa.
Jaką muzykę?
Wiesz co, rozrywkowa, disco, troszeczkę klubowej muzyki.
Okej. Okay.
Nie wiem, czy lubisz taką muzykę. <laughs> Uwielbiasz?
Uwielbiam. Um, <clears throat> tak fajnie nam się rozmawiało, że rosemary.
Zapomniałyśmy o rozmarynie.
Trudno.
Ale in the Krupa cooking kitchen atmosphere zawsze coś zapomnę, bo hello, ja nie gotuję, uczę się, tak.
W końcu jesteśmy kobietami.
Właśnie, luxury women tutaj.
Dokładnie.
Mogą zapomnieć, jest okej. Dobra, wyciągamy, tak.
Wyciągamy, tak? No ciekawe, ale zapachy, jak pięknie pachnie.
No, ładnie wygląda, kolorowo, pięknie. Mmm, ulala. No nie?
Cudownie, piękny zapach. Ach, uwielbiam takie pieczone warzywka.
Dobra, jeszcze weźmiemy tutaj do garnka, tak.
Dobra. Do garnka chyba wszystko, co? Dobra.
Mamy veggie broth już przygotowany i mleczko kokosowe. To możecie sobie przygotować przed, tak jak my. Tak. Dobra, ale pierw weźmiemy warzywa do środka.
Ale jakie gorące.
Po kolei, no uważaj, żeby się nie sparzyć. No fajnie się rozmawia, ale zobaczmy. Chyba już gotowe, możemy blendować, co myślisz, tak?
No ja myślę, że tak. I te zapachy w ogóle.
Dobra, dobra. No.
Ja już jestem ciekawa, jak to smakuje, naprawdę.
Ja nie mogę się doczekać, bo przyznam się, to jest my favorite, e, tak, taka zupka jest mój favorite.
Zupka, tak? No ja, a ja nigdy nie jadłam, dlatego tak, wiesz, to już w ogóle.
No to się cieszę, mam nadzieję, że wybrałam dla Ciebie coś wspaniałego.
Może to będzie moja...
Ok, time to blend.
Dobra, i musimy jeszcze coś dodać tutaj, tak? Jakieś przyprawki.
Tak, już dodajemy. Patrzcie, looks gorgeous.
Nie, no zapach jest cudowny.
Mam nadzieję, że będziesz uwielbiać, będziesz to pamiętać, że z Krupą robiłaś krem z dyni.
Będę na sto procent, znaczy bankowo.
Tak, troszeczkę cytrynki.
Cytrynka, troszeczkę.
Soy sauce, też możemy pół dodać tego.
Nie wiem, czy jeszcze.
Jak lubisz, to da, dodawaj, zależy.
Dobra, tak troszeczkę. Ile tego sosu sojowego?
Tak, pół, pół, so- myślę, że pół tego wystarczy, bo też dużo soli w tym soy sauce. Dobra, ja wezmę tutaj.
Dobra, słuszna porcja.
Tak, proszę. I później możemy sobie doda- dodać te pumpkin seeds, croutons i lubisz, lubisz spicy czy mniej spicy?
Ciekawe. Dobrze. Ja lubię spicy, tak, więc
Lubisz, to jesteś spicy girl, huh? Bo ja troszkę mniej jestem spicy. Dobra. Mm. Wygląda to ładnie, ale czy smak jest taki sam jak wygląd?
bardzo ładnie.
Dobra. Proszę bardzo. Za dużo czy jest ok? Czy więcej ci dać?
Jest dobrze.
Dobrze. It's time! Byliśmy takie zekscytowane, żeby to próbować. Myślę, że musimy, co? Tylko powiedz prawdę, ok? To jest twój pierwszy raz.
Powiem prawdę, obiecuję.
Jak ci nie pasuje, to nie wezmę tego do serca.
Pomieszam trochę, dobra. Dobra.
It's good, huh?
Tak, i czosnek czuję.
Mhm.
A ja bardzo lubię czosnek i to mi pasuje.
Bardzo dobre. Chcecie się dowiedzieć, jak zrobiliśmy tą pyszną krem z dyni?
Bardzo dobre, serio, bardzo.
Widzicie? Oh my God, to teraz będę się chwalić mamie, że razem zrobiliśmy. Dla mamy zrobić, dla...
No mówię, mamo, zrobiłam taką pyszną zupę. Z kim? Z Joanną.
Woo! Ko
Jaką Joanną? No z Joanną Krupą.
Widzisz? Kochani, chcecie spróbować? Recipe down below. Do zobaczenia.
Pyszna.
Ale it is good, naprawdę, przyznam się, dobra, dobra.
Naprawdę bardzo dobra.